14. Opolski Festiwal Fotografii i kolejna rozmowa z Wojciechem Wilczykiem, poetą, fotografem, autorem esejów, który tutaj na festiwalu w Opolu prezentuje zdjęcia ze swojego projektu książki Słownik Polsko-Polski. Co zobaczymy na tych zdjęciach?
Na tych zdjęciach zobaczymy murale i grafy, jakie są malowane w Polsce, jakie były malowane w Polsce w latach 2014-2019 przez ludzi, którzy sami siebie określają mianem patriotów. Chociaż właściwie w wielu przypadkach raczej należałoby mówić o nacjonalizmie. W 2014 roku zobaczyłem taki mural przy ulicy Kijowskiej w Krakowie, gdzie był Jan Paweł II i wiślacki mural poświęcony generałowi Fieldorfowi Nilowi, bo wcześniej robiłem taki projekt poświęcony muralom kibicowskim. Wyszła książka, to się nazywa Święta Wojna. Znaczy muralom, które malują zwaśnione ze sobą grupy kibiców. I potem po roku właśnie zobaczyłem ten mural, zaszły w nim pewne zmiany i z głupia frant wrzuciłem do Google'a takie zestawienie jak mural patriotyczny, żołnierze wyklęci mural i tak dalej. Dostałem taką ilość wyników, że wpadłem w osłupienie, bo to było z 200 takich rekordów. I to takich samych mocnych rzeczy. Zacząłem to oglądać i lokalizować i pomyślałem, że trzeba spróbować to fotografować. I po pierwszych zdjęciach doszedłem do wniosku, że należy to kontynuować. Tak mi zeszło 5 lat na pracę nad tym tematem. W gruncie rzeczy chyba sfotografowałem więcej niż 600 takich obiektów. Do książki weszło około 500, ponieważ wydawcy mi powiedzieli, więcej niż 500 stron nie przejdzie.
Książka została wydana w 2019 roku. Nakład wyczerpano. Ta książka okazała się bestsellerem, możemy tak o niej powiedzieć. A pana określa się od jakiegoś czasu jako ważnego dokumentalistę w Polsce, osobę, która dokonuje takich zapisów antropologiczno-socjologicznych, bo przygląda pan się różnym zjawiskom. Kiedy widzimy pojedynczo jakiś mural, kiedy widzimy pojedynczo jakieś zjawisko, nie mamy szerokiej perspektywy. Pan to zbiera wszystko i na podstawie tego pojawiają się jakieś tezy, pojawiają się jakieś analizy, ale też czytelnik i osoba, która styka się z tymi zdjęciami, która patrzy na te dzieła, na te utwory, też tworzy sobie jakiś obraz. To jest też jakiś komunikat, który mówi o nas coś, o Polakach, o kontekstach, w których żyjemy. Zresztą te kadry też są niezwykle interesujące.
Bo to nie tylko murale, ale to także naddane historie, które się pojawiają wokół tych murali.
No właśnie kontekst jest ciekawy, w którym te grafy się pojawiają i też na czym są malowane. Często garaże, bo garaże są bezproblemowe, no tam można jak gdyby bezkarnie to robić, na bloku już trzeba mieć zgodę wspólnoty albo administratora. Celowo fotografowałem na ile to było możliwe szeroko, żeby pokazać też, jak wygląda sytuacja dookoła, na jakich obiektach jest to namalowane, czyli ten kontekst na pewno. Też dążeniem było zrobienie takiej antropologii de facto problemu, no bo jakoś tym się nikt nie zajmował, a jednocześnie też myślę sobie, że to jest taki rodzaj współczesnej sztuki ludowej, całkowicie autentycznej, bo w książce Słownik Polsko-Polski przeważają murale malowane przez amatorów. Bardzo mało jest takich, które są zamawiane przez jakieś samorządy czy instytucje. Generalnie są to murale wernakularne. Ten rodzaj ekspresji jest, jak myślę, bliski sztuce naiwnej. Ja znajduję taką analogię na przykład z tym, co było na chustach rezerwistów kiedyś. To zjawisko też nie zostało specjalnie zbadane. Chyba tylko w Toruniu mają kolekcję takich gadżetów falowych, bo tam kiedyś była wystawa. Natomiast tak nikt się tym nie zajmował. A tymi muralami też nie. I też zebranie tego wszystkiego do kupy to jest takie, <laughs> mówiąc mało elegancko, jest to pewien rodzaj hiperboli, prawda? Czyli przytłaczamy trochę odbiorcę tą ilością tych obrazów, no bo oczywiście one są rozproszone i nie zawsze możemy je spotkać. Z drugiej strony, jak je oglądamy, one są ułożone alfabetycznie według nazw miejscowości, jak je oglądamy w takiej ilości, to widzimy, że pewne hasła się powtarzają, że mamy do czynienia z wykorzystaniem pewnych sloganów politycznych, że jak gdyby takie nasilenie malowania takich grafów, gdzie się pojawiali tak zwani żołnierze wyklęci, to są okolice roku 2014-2015, kiedy taka narracja była bardzo intensywna w prawicowych mediach, to też miało wpływ na tych twórców, którzy mieli potrzebę, żeby też coś takiego namalować, żeby namalować rotmistrza Pileckiego czy też Inkę na grafie. Zresztą ta książka była wykorzystywana. Swego czasu profesor Maria Poprzęcka napisała recenzję do dwutygodnika, ale też pisała mi, bo jakoś tam korespondowaliśmy, że wykorzystywała to na sympozjach poświęconych takiej tematyce okołopatriotycznej, czyli naukowcy też się tym zainteresowali, to tacy tak wybitni jak pani profesor.
Jest to, można powiedzieć, też taka antropologia codzienności, prawda? Bo te murale powstają w takich codziennych miejscach. Garaże, mury, które są w miejscach publicznych, społecznych, blokowiskach, czyli twórcy mają potrzebę organizowania wyobraźni, nie tylko wewnętrznej ekspresji, zewnętrznej ekspresji, ale też organizowania wyobraźni.
Na blokowiskach, tak. No myślę, że to też jest taki rodzaj takiej narracji tożsamościowej, że to są hasła postaci, które sprawiają, że czujemy się, że jesteśmy pewnym rodzajem wspólnoty, albo że tym pewnym rodzajem wspólnoty są ci, którzy to malują i ci, którzy się w tym odnajdują. Taka narracja tożsamościowa to jest bardzo ważny element w propagandzie partyjnej. Jest taka partia, która na całe szczęście poniosła zwycięstwo ostatnio i ona wykorzystywała tą narrację tożsamościową bardzo, bardzo sprytny sposób i cały czas jak gdyby posiada ten żelazny elektorat, który reaguje na pewną symbolikę. Co ciekawe, na przykład ta religia smoleńska w przypadku murali w ogóle nie zafunkcjonowała. Było kilka, udało mi się kilka namierzyć, które bardzo szybko zniknęły i na przykład nie było murali pokazujących katastrofę, czy powiedzmy zestrzelenie tego Tupolewa. Natomiast ona się pojawiła w polskiej sztuce ludowej, co jest ciekawe, w tej ciągle takiej sztuce naiwnej, powiedzmy naiwnej, która ciągle istnieje. Świętej pamięci Marian Pokropek, który ma Muzeum Polskiej Sztuki Ludowej w Otrębusach, pokazywał mi pietę, gdzie Matka Boska trzymała zamiast Chrystusa Tupolewa. Proszę sobie wyobrazić samolot, taki jeszcze wygięty trochę. Także to też jest ciekawe, że na przykład, mimo że to taki, być może trudno jest namalować wybuch samolotu, być może jest to bardziej problematyczne, w każdym razie coś tak spektakularnego nie zostało wykorzystane, bo na przykład husaria, jakieś bitwy, czołgi, obrona we wrześniu 1939 roku, tak? Z tym, że znowu, co jest ciekawe, że raczej sytuacja klęski i upadku, a nie triumfu. Czyli tam, gdzie były ofiary, gdzie przelano dużo krwi, tak, a tam, gdzie odniesiono zwycięstwo, niekoniecznie. Czyli taki rodzaj patriotyzmu martyrologicznego, fatalistycznego de facto. To też jest ciekawe. Dlaczego akurat takie momenty, nie? Przykład jest taki mural, już teraz nie pamiętam miejscowości, który odnosił się do bitwy pod Mokrą. To było takie starcie na samym początku września 1939 roku, gdzie wojska polskie odparły atak czołgów niemieckich. Na tym muralu żołnierz polski walczył z jakimś z taką maszyną z filmów science fiction, jak z Gwiezdnych Wojen, z którą oczywiście nie miał szans z tym karabinem z bagnetem. Tymczasem sytuacja była odwrotna. Wykorzystując pociąg pancerny i okopanie się za nasypem kolejowym, oni stawiali tam przez pewien czas opór.
Bardzo ciekawe, bo na tych muralach pojawiają się także teksty. To nie tylko malowidła, ale także i teksty.
Tak. Tak. Wiersz Herberta bardzo często o żołnierzach, o ludziach, którzy żyli prawem wilka. Bardzo często, ale też na przykład Ja do książki zrobiłem taki skrócony, bo nie mieliśmy miejsca na szerszy, skrócony indeks haseł, które się pojawiają i na przykład ku mojemu wielkiemu zdumieniu są na przykład fragmenty przysięgi ONR-u na niektórych muralach. Zresztą bardzo dużo jest nacjonalistycznej symboliki i to związanej z Narodowymi Siłami Zbrojnymi. Nawet mural trafiłem namalowany przez kibiców Korony Kielce, który był poświęcony Brygadzie Świętokrzyskiej, więc czyli tej, która kolaborowała z Niemcami, czyli no, Krzyż Żelazny Narodowych Sił Zbrojnych, tego typu sprawy, więc trzeba powiedzieć, że znacznie bardziej radykalne w retoryce są tak zwane oprawy stadionowe i tam na przykład się pojawiała katastrofa smoleńska, natomiast na muralach nie, co ciekawe. I Lech Kaczyński nie jest bohaterem żadnego muralu, a głównym bohaterem, który się pojawia, jest rotmistrz Pilecki i Inka. To są dwie postaci i właściwie to jest też ciekawe, sami faceci. Poza Inką i Marią Skłodowską-Curie, <laughs> którą sfotografowałem na trzech muralach, sami faceci. Czyli to jest męski świat, dowódcy wojskowi, politycy, hierarchowie Kościoła katolickiego.
Niezwykle jest to interesujące, bo to jest nie tylko słownik polsko-polski, ale też taki atlas tematów i tych perspektyw, które mówią coś o nas, o naszych narracjach.
Tak.
Skąd bierze pan tematy? Bo wyobrażam sobie, że ktoś, kto fotografuje, trochę inaczej patrzy na rzeczywistość, zgłębia, bada. Pana tematy w twórczości są niezwykle interesujące. Fotografował pan Kalwarię, mówię o cyklu z lat 1995-2004. Także przyglądał się pan Górnemu Śląskowi i tutaj myślę o tych cyklach fotografii, które funkcjonują pod nazwami Postindustrial lata 2003-2006 z wysokości, czy też Czarno-Biały Śląsk. To były cykle fotografii, które pokazywały rozpad architektury na Śląsku w bardzo szerokim kontekście.
Znaczy ja ten Śląsk oglądałem znacznie wcześniej, jeszcze 10 lat wcześniej, zanim zacząłem robić, no nie 10, 8. Miałem firmę i dużo jeździłem po Śląsku i te krajobrazy trochę też fotografowałem wtedy, które zwracały moją uwagę, natomiast nie miałem klucza, jak to zrobić. Znaczy jak skrócić dystans do tych miejsc i je przedstawić w sposób realistyczny, oczywiście w konwencji fotografii czarno-białej. I taką wskazówką były dla mnie zdjęcia Joanny Hollander, zresztą świetnej fotografki. To były zdjęcia z Rudy Śląskiej. Zobaczyłem te miejsca, które widziałem na jej zdjęciach i zobaczyłem, że nie trzeba specjalnie kombinować, tylko trzeba kadrować, naciskać spust migawki. Ale to też jest taka sytuacja, że to dla mnie był pewien rodzaj tajemnicy. Kiedy robiłem te zdjęcia na Górnym Śląsku, działałem bardziej w sposób intuicyjny. Nie miałem planu ściśle określonego i szukałem miejsc, które zwracały moją uwagę, a po latach zdałem sobie sprawę, że szukałem też takich miejsc, gdzie gdyby czas się zatrzymał, chociaż to jest nierealne, które trochę przypominały I moją dzielnicę z lat dziecinnych w Krakowie Dębniki, która w latach 60., na początku lat 70. była takim miejscem trochę na uboczu, zaniedbanym i w jakimś zakresie podczas tego początkowego okresu fotografowania szukałem takich miejsc, które, jak gdyby, których charakter znałem w przeszłości. Natomiast potem zdałem sobie sprawę, że tam jest znacznie więcej rzeczy interesujących. Zacząłem fotografować w drugiej jak gdyby fazie tego projektu też takie obiekty, tereny, gdzie były zlikwidowane zakłady pracy. I myślę sobie, że gdybym działał bardziej systematycznie, ten materiał byłby lepszy. <laughs> To raz, a dwa, nie myślałem wtedy o fotografowaniu ofiar tej transformacji ekonomicznej. Chociaż miałem kontakty z ludźmi, czasami rozmawiałem. Jakoś nie dotarło do mnie, że oni są też ciekawi, że też powinienem ich pokazać, zaprezentować w jakiś sposób. I to był błąd, no bo poza jakimiś fotografiami reporterskimi nikt tego nie zrobił. A to naprawdę były tragiczne sytuacje, bo o ile górnicy mieli silne związki zawodowe i tam te odprawy, zwolnienia grupowe były poddane pewnym rygorom i nikt nie został wyrzucony na bruk, to na przykład cały ten przemysł hutniczy to było tak, że zwalniano część pracowników, mieli pół roku zasiłku, kończył im się zasiłek, zwalniano następnych i powstawały takie strefy ubóstwa, takie fawele de facto, na przykład nowa kolonia robotnicza w dzielnicy Bobrek w Bytomiu, gdzie było dosyć niebezpiecznie. Więc błędem było z mojej strony, tylko że być może nie byłbym w stanie wtedy tego zrobić. Błędem było, że nie próbowałem sfotografować tych wszystkich, którzy zostali wyautowani i wyrzuceni z pracy, czy zwolnieni, którzy nie mieli szans, nie mieli pomysłu, co z sobą zrobić. To jeszcze był taki moment, że na przykład rozmawiałem z kobietą w jakimś familoku, to znaczy robiłem zdjęcia przez okno, ona wyszła z tego pomieszczenia, zaczęła ze mną rozmawiać, pytała, co robię, ja jej wytłumaczyłem. I ona stała w drzwiach, jakiś taki zapach jakiegoś mięsa gotowanego, ale po prostu okrutny. Za jej nogami dzieci stały, które zaglądały i ona mi mówi, no tak, męża zwolnili, skończył mu się zasiłek, mnie się teraz kończy i mówi tak, nie wiem, co z sobą zrobię, bo do pracy na kasie na przykład w Biedronce nie pójdę, bo jestem za stara. Myślę, że nie miała więcej niż 35 lat. Nie miała braki w uzębieniu i tak dalej, była zaniedbana dosyć, czyli takie sytuacje. To o PGR-ach i ofiarach PGR-ów się dużo mówi, natomiast tutaj faktycznie to dotknęło bardzo dużo ludzi i też jak gdyby też wpłynęło na kształt krajobrazu, no bo wraz z likwidacją zakładów pracy, te osiedla patronackie, część z nich, które były przy tych ludzie stamtąd uciekali, budynki były rozbierane, stawały się takimi dzielnicami ludzi wykluczonych, dzielnicami nędzy. Myślę, że trzeba było się tym zająć wtedy. Drugą płaszczyzną odniesienia dla mnie w tamtym czasie, czy w ogóle cały czas jest fotografia amerykańska z lat 30., czyli Ludzi, którzy pracowali dla Farm Security Administration i Office of War. I robiąc zdjęcia na Górnym Śląsku, myślałem o Johnie Waczenie czy o Heinie, Jacku Delano. Próbowałem takich znajdować miejsca, jak na ich zdjęcia podobne, bo oni fotografowali też w okręgach przemysłowych. I tyle, że oni robili zdjęcia też ludziom, a ja tego nie <laughs> robiłem, fotografowałem krajobrazy. Więc tak, składam teraz samokrytykę po latach.
<laughs> Czyli można powiedzieć, że fotografia chwyta też takie momenty przemian, zmian.
Tak, jak najbardziej.
I też daje do soczewki to, czego nie widać na co dzień, bo też może ogniskować i przyglądać się tym zjawiskom, które być może będą interpretowane za jakiś moment, albo może potrzeba więcej tych zdjęć, żeby zobaczyć coś w większej perspektywie. I to takie pytanie może osobiste, czy dlatego pan robi zdjęcia? Co jest taką pana wewnętrzną motywacją? Bo
Wie pani co, dla mnie to jest prosta sytuacja. Impuls idzie z krajobrazu. Widzę coś, co zwraca uwagę i jeżeli jest to natarczywe i jak gdyby nie odpuszcza, to wtedy się zajmuję tym tematem. Bo jest coś takiego, że to kształt krajobrazu, jakiejś sytuacji, jeżeli on tak mocno działa, to wydaje mi się, że też może działać na innych. Mam takie przeświadczenie. To trochę jest tak, jak jest bardzo często przez polskich teoretyków fotografii jest przywoływane te dwa pojęcia Rolanda Bartha, punktum i studium, prawda? Tyle, że punktum w przypadku Bartha to jest to, co na zdjęciu oglądanym jest tym nakłuciem, jest tym odstępstwem od tej rutyny studium, prawda? Natomiast moim zdaniem punktum jak gdyby też jest w stanie nas ukuć, kiedy patrzymy, kiedy mamy kontakt z realnym. I jeżeli to jest mocne, to należy się temu przyjrzeć. Przynajmniej mówię o sobie. W przypadku synagog było tak, że mijałem 4 takie obiekty, jeżdżąc do Warszawy samochodem i one za każdym razem patrzyłem w Słomnikach na tę opuszczoną synagogę i myślałem, coś tu jest, znowu <laughs> kolejnym razem. I kiedy zacząłem robić zdjęcie, okazało się, intuicja mnie nie omyliła, że to było coś, jakiś taki rodzaj impulsu, nie należało go zignorować. Więc raczej na tej zasadzie. Ale też jest tak, że jak przychodzi mi do głowy jakiś pomysł, to to sprawdzam, bo nie wszystko jest w stanie zadziałać.
wspaniały tytuł Niewinne oko nie istnieje to cykl fotografii synagog, które zmieniły swoje funkcjonowanie, swoje przeznaczenie, ale też wydaje mi się, że to może być dobra puenta do naszej rozmowy, bo chyba nie ma neutralnego sposobu widzenia rzeczywistości i świata.
No to jest w ogóle cytat z Gombricha, który wykorzystał Bogusław Deptuła, pisząc recenzję z wystawy Nowi Dokumentaliści Zamku Ujazdowskim w 2006 roku. I to była Recenzja krytyczna. Wziąłem to do siebie i postanowiłem wykorzystać ten, bo on zarzucał uczestnikom, że nie interesują ich kwestie społeczne, więc pomyślałem i nic innego, więc pomyślałem sobie, że wykorzystam ten tytuł. A jednocześnie tak, oczywiście on mówi o tej sytuacji też uczestniczy, jak gdyby braku neutralności w przypadku osoby, która kadruje fragment realnego i naciska i robi zdjęcie, prawda, że on nie jest, ta osoba wcale nie jest wyłączona z tego procesu i nie jest w ekskluzywnej sytuacji, tylko jest uczestnikiem tego też i też w jakimś zakresie ciąży na niej odpowiedzialność.
Też oczywiście posługuje się i swoją wrażliwością, wiedzą, wyobraźnią.
Tak, tak.
Też pięknie pisze o tym John Berger w klasycznym przecież eseju Sposoby widzenia, mówiąc, że to widzenie i relacja pomiędzy tym, kto widzi i co widzi, nie jest nigdy ustalona, jednoznacznie zmienia się, jest zależna od wielu, wielu aspektów.
Jako poetę mógłbym też tutaj podać cytat z wiersza Douglasa Dunna, takiego szkockiego poety, bardzo go lubię, jakoś nie jest specjalnie popularny w Polsce. On napisał utwór pod tytułem Jestem kamerzystą i to jest aluzja do wiersza Audena i tam jest taki fragment: Prawdę znają tylko ofiary prawdy.
To powiedział Wojciech Wilczyk, poeta, fotograf, autor esejów, krytyk, wykładowca Akademii Fotografii w Krakowie i oczywiście wspaniały gość 14. Opolskiego Festiwalu Fotografii. Bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.